Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie na naszym kanale. Pewnie może jesteście ciekawi, jak dalej przebiegł temat z ryflami, dlatego też dodaję ten filmik. Ogólnie temat zamknął się, wszystko wczoraj już udało mi się zamontować. Klient w końcu gdzieś tam mógł mi wypłacić resztę pieniędzy za realizację, ponieważ wiadomo, wstrzymaliśmy to wszystko z racji na to, że kuchnia nie była jeszcze uzupełniona, ale wszystko zakończyło się happy endem, także sprawdźcie sobie teraz, zobaczycie sobie, jakie tutaj musiałem przeprowadzać zabiegi, żeby w końcu te ryfle poprawnie wywiercić. Podobają Ci się prezentowane przez nas treści? Jeśli tak, to kliknij subskrybuj, rozwiń listę, dzwoneczek, bo dobrze wiedzieć, kiedy będzie następny film. Prób wykonywania otworów pod puszki zawiasu używałem trzech wierteł, trzech różnych wierteł, które mam na stanie, z czego nawet przy jednym z tych wierteł zeszlifowałem to żądło praktycznie rzecz biorąc do zera, więc żeby zminimalizować prawdopodobieństwo, że zostanie to puszka, otwór na zawias zostanie wypchnięty i znowu lakier popęka. Ale powiem Wam, że te próby wszystkie się zakończyły fiaskiem, nawet gdzie w tym przypadku ustawiałem wiertło naprawdę precyzyjnie, że puszka była na zero praktycznie, na zero, nie było w środku luzu, ale to i tak nie pomogło, bo i tak zostało wypchnięte i znowu lakier zaczął pękać, więc nawet to zjechanie tego żądła nie pomogło w tym przypadku. No i mówię, tutaj się posiłkowałem trzema wiertłami, które mam na stanie. No to jest już takie, to jest jedno, które było u mnie najdłużej. Jak widzicie, wszystkie wiertła mają węgliki spiekane, płytki. Także generalnie jakbyście zakupywali wiertła, no to radzę, żeby te płytki były, bo widzę, że też są wiertła całe jednolite, w sensie takim, że nie mają tych płytek. To jest jednak wiertło, które się najlepiej sprawdza i tutaj nie sugeruję żadnej konkretnej firmy, bo sam z konkretnej firmy nie korzystam. Także nie mam też porównania, jak jakieś markowe wiertło może się zachowywać, ponieważ stwierdziłem, że jeśli to robi robotę, nawet przy takiej taniej wiertarce stołowej, no więc po co inne? Także widzicie, tutaj mam trzy sztuki. Spójrzcie sobie teraz, jak wygląda front, w którym wierciłem, w sumie kilka dziur i jakie wyszły z tego wnioski. To jest, moi drodzy, ten nasz nieszczęsny ryfel, który właśnie na montażu wtedy Wam pokazywałem. Tutaj po prostu próba przy próbie, co chwilę gdzieś tam pęknięcia, tu sobie zaznaczyłem ołówkiem, że jest popękane, mimo że było ustawione wiertło dobrze, praktycznie na zero, czyli tyle, ile puszka potrzebuje i nie więcej. Naliczyłem gdzieś tutaj minus te, które były pierwotnie, Na montażu, no to gdzieś 19 otworów tutaj musiałem zrobić, żeby dojść do jakiejś konkluzji, że po prostu nie idzie tego wykonać tak, jakbyśmy chcieli. No i co? Efekt jest taki, że na dobrą sprawę, mimo że raz wyszło, że nie było pęknięte, no ale to mówię, sprawdzę, czy na pewno nie stanie się to przy następnym wierceniu. To okazuje się, że mimo, że za pierwszym razem gdzieś tam, bo oczywiście już po której próbie ustawiania wiertła, załóżmy, że jedną puszkę wywierciłem, która nie pękła, no to mówię, spróbuję jeszcze wywiercić drugą, skoro jedna nie pękła, to powie, prawdopodobnie druga też nie powinna. No ale sprawdziłem drugi raz, no i druga już znowuż pękła. No więc kurczę, to jeszcze nie było to, co żeśmy chcieli uzyskać. No a tutaj jest, mówię, pęknięcie przy pęknięciu. Tutaj na przykład może jest ta puszka, która na przykład nie pękła. Tak? To tu jest puszka, która nie pękła akurat w tym miejscu, bo tutaj dotykam palcem. No ale jak wykonałem drugą próbę, no to druga próba już okazała się fiaskiem i było tutaj pęknięcie, więc mówię, to jeszcze to nie są te ustawienia, które byśmy chcieli, albo to nie jest efekt, który bym chciał osiągnąć przy nowych frontach. No i generalnie wszystko skończyło się tym, że po prostu zastosowałem najzwyklejsze wiertło Bluma bez tu regulacji mimośrodowej, które ma płytkę, które ma puszkę o wiele cieńciejszą niż taki zawias ze spowalniaczem. I to też się sugeruje też, bo pomógł mi jeden z moich widzów, który po prostu pod komentarzem, pod filmem z ryflami dał taką podpowiedź. Po prostu nie przypomniało mi się, nie wpadłem na to, także skorzystałem z jego pomocy. Tutaj pozdrawiam serdecznie, dzięki za pomoc i za podpowiedź. Ta puszka jest po prostu cieńciejsza o wiele niż ta. Generalnie ta puszka potrzebuje mieć, ten zawias zwykły potrzebuje mieć miejsca gdzieś 10,2 mm, a ten potrzebuje mieć 12,4 mm. No to mamy 2 mm i 0,2 w plusie. To jest to po prostu przepaść przy tych ryflach, nie? W sensie, że tyle macie do dyspozycji. To jest otwór wywiercony pod ten zwykły zawias i popatrzcie, ile ten zawias tutaj jeszcze wystaje. Ono jeszcze tutaj potrzebuje mnóstwo miejsca. I takim właśnie rozwiązaniem, a i spójrzcie, tu jest otwór typowo pod ten zawias. On tu jeszcze potrzebuje te 2 mm, gdzieś tam około.
No a ten wchodzi bez problemu, nie buja się zawias i w sumie na dobrą sprawę to rozwiązało i uratowało całą sytuację, bo dzień wcześniej przed wyjazdem ja zaczynałem sobie robić te wszystkie otwory, przymierzać, czy to będzie grało, czy nie pęknie. I taki zrezygnowałem, pojechałem do domu, nie wierciłem już nic więcej, tylko przyszedłem na drugi dzień rano i mówię, a to poszukam, czy mam jeszcze takie zawiasy na stanie, po prostu spróbuję wykonać to pod tą puszką. Ręką odjął, cały temat się zamknął po prostu dzięki temu, że zastosowałem te zwykłe zawiasy, gdzie trzeba było po prostu zastosować spowalniacz zewnętrzny, taki po prostu zapinany tutaj na ten zawias wklikiwany. No, taka stara metoda. Bo wiadomo, teraz idą same takie zbudowane spowalniaczem. No, wygląda to o wiele bardziej estetycznie, no, oczywiście, że tak, no ale w przypadku takim, że gdy mamy front 18 mm, jeszcze wybranie na ryfel, no to to jest dobra alternatywa do tego, żeby nie być w plecy, na przykład tak jak ja 1000 zł czy tam więcej. Jeszcze tak rzutem na taśmę opowiem Wam pokrótce, co tu jest za mną jeszcze grane. Niestety, jak widzicie, te kuchnie za mną jeszcze stoją i niestety one będą stały jeszcze gdzieś tak do połowy lipca. My żeśmy się wyrobili z tematem do przodu, czyli to mamy już w plusie, możemy robić teraz inne rzeczy. <clears throat> Przepraszam, te kuchnie będą musiały tutaj na razie przewegetować i poczekać na pomieszczenie docelowe, w którym mają zakotwiczyć. Także Damian w tej chwili pojechał po materiał, za chwilę przyjedzie kilka palet na zupełnie inne tematy. A są też takie realizacje do zrobienia na szybko, takie drobne co prawda, ale na szybko, bo czas nagli. Gdzieś tam byliśmy umówieni na jakieś takie widełki czasowe gdzieś koniec czerwca, więc będziemy teraz jeszcze sypali z tym tematem, tak cisnąć, będziemy ciśnieli konkretnie. Tak więc to może sobie stać, może się troszeczkę, wiecie, już zaczęliśmy to owijać, więc kurzyć się na typowo meble nie będzie, ale zabieramy się za inne tematy w międzyczasie. Póki co dziękuję bardzo za uwagę i dziękuję wszystkim za komentarze, takie, które też dawają mi wskazówki, bo ja przecież wszystkich rozumów nie zjadłem i wszystkiego nie wiem, cały czas też się uczę. Także dziękuję bardzo za komentarze pod filmem, które dają dobre rady. Dziękuję za polubienia i za to, że jesteście. Pozdrawiam serdecznie i zapraszam na następny film. Cześć!